Cześć, witam Was serdecznie. Walec musi poczekać. Mamy dzisiaj bardzo ważną misję, a ta misja zaczęła się w zasadzie już wczoraj o godzinie, około godziny 15 na internecie znalazłem ogłoszenie w dosyć atrakcyjnej, nawet powiem szczerze, że w bardzo atrakcyjnej cenie frezarka do metalu. Wiele nie myśląc, telefon, samochód, przyczepa i już byłem na miejscu u sprzedawcy. Nie targowałem się zbyt wiele z uwagi na to, że ta cena wydawała się bardzo rozsądna, więc nieładnie by było z mojej strony, żebym ja się jeszcze targował, a więc to, co było, wypłaciłem, przyczepa załadowana i powrót do domu. Powrót do domu wcale nie był łatwy, ale o tym już nie będę wam opowiadał, ponieważ to nie jest czas i miejsce. Natomiast taka była gołoleć, takie było ślisko, takie były opady śniegu. Akurat w ten dzień, wczoraj była pogoda, przedwczoraj była pogoda, a w ten dzień, w którym akurat jest wyjazd, masakra, ale nie o tym. Zapinam w tej chwili przyczepę do Samuraja, przede wszystkim odpalam Samuraja, nie był palony ze 2-3 tygodnie, mam nadzieję, że się uda go odpalić, akumulator może być słaby. Muszę tutaj wjechać Samurajem, nie wjadę tutaj niczym innym z przyczepą, bo zwyczajnie zakopię się, pomimo że działka jest, no może nie tyle cała działka, co droga dojazdowa jest utwardzona kamieniem, to były miejsca podczas budowy, gdzie ta droga została przekopana, szczególnie przy mostku, szczególnie na samym wjeździe jest po prostu dramat, jedno wielkie bagno. A więc odpalam Samuraja, zapinam przyczepę i próbujemy przywieźć tą maszynę tutaj na podwórko. Wstępnie już bloczek mam przygotowany, nie tyle bloczek, co wyciągarkę łańcuchową mam przygotowaną. Tą maszynę spróbujemy na zewnątrz ściągnąć i chodnikiem po prętach, czy tam rurkach, no rurki muszą być grubościenne, najlepiej pręty. Po prętach przeciągniemy tą maszynę tutaj do środka na warsztat. Taki jest plan. No ale w zasadzie musi się to udać, bo planu B nie mam. No chyba, że nie wiem, koparka. No koparka by tu jeszcze wjechała, bo o wózku widłowym można zapomnieć. Tutaj mamy bloczek. Plany są takie, żeby tą maszynę z przyczepy tutaj ściągnąć i po tym chodniku wtoczyć ją tam. W samochodzie urwany jest resor, ale auto jeździ. <laughs> Auto dlatego jeździ, bo to jest Samuraj. Każde inne auto już by nie jeździło. A ten samochód po prostu jeździ. Dobra, palimy go na krótko. Okej. Uda się czy się nie uda? Nie wiem, czy jest luz. Jest luz.
Chodź Teodor, ty lubisz jeździć. Chodź. Chodź paszcza. No chodź. Hop. Tu, nie tam, tu chodź. Ale to cholera, patrz coś mi z fotelem zrobił. Idź tam, patrz coś ty mi z fotelem zrobił. Aleś ty jest drań. O kurde. Co tu mamy? Oj tak. No, tutaj jest dramat. Tutaj jest po prostu dramat. Musimy odśnieżyć. Oj, woda. Dobra, przyczepa załadowana. Znaczy, przyczepa była załadowana, tylko jest zapięta. Oj kurde. Co bez tego auta bym zrobił? A zrobiłbym, no nie ma problemu też, nie? Wjechałoby inne auto, wzięłoby się koparkę albo coś tam. Ale już parę razy się ten samochód przydał, czy tam do przyczepy, czy... Także zabawa zabawą, ale jednak jest auto bardzo użytkowe. Dobra, frezarkę widzicie w lusterku frezarkę, czy nie widzicie frezarki? Spróbujemy tu delikatnie wjechać. Jest trzy pasy zapięte, także nie sądzę, żeby było jakiekolwiek ryzyko, że ta frezarka się przewróci. No wiecie, ja bym sobie też nie pozwolił na to, żeby jechać wczoraj w trasę z nią. No nie było daleko, ale to akurat dla załadunku i dla mocowania towaru na przyczepie nie ma znaczenia, czy jest blisko, czy daleko. No i się kurczę kopiemy. Włączę reduktor, będzie lepiej manewrować.
A ładnie jedzie przyczepka. Spoko, udało się. Znaczy to, co tu się miało nie udać. Musiało się udać. Musiało się udać. Teraz tak. Tyłem. Musimy się odwrócić autem. No, tutaj już bym nie wjechał kangurem. Za cholerę, za cholerę bym tutaj już nie wjechał kangurem. A tym sobie jadę tam, gdzie chcę, bo wiem, że wyjadę. Także auto rewelacja. Zamkniemy bramę i puścimy Teodora. On jest dlatego w aucie, bo musiałem bramę otworzyć. A cholera jest taka, że jak zobaczy innego psa, to on jest, o, coś strzela, coś w wale. Pewnie krzyżaki. Chodź. Chodź, paszcza. No chodź. Aleś ty ostrożny. No chodź. No chodź. Hop. No chodź tu. Masakra, co za pies. No chodź, Teodor. Nie jedziemy nigdzie. Aleś ty jest.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change.
Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it.
Oj, oj, oj.
You got one life to master it.
Wróciła mi się.
Don't give up on your future.
Frezarka.
We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up.
Dobra, stoi. Teraz zrobimy jej mały zabieg. Słuchajcie, zrobimy mały zabieg, bo WD-40. Chcę spryskać to tam, gdzie jest woda. Wszystko to chcę spryskać, bo będzie rdzewieć, nie? Tylko gdzie ja mam WD-40? Tu jest WD-40. Wytrzemy do sucha i spryskamy. Jeszcze chwilę zejdzie, zanim ta maszyna wjedzie tu. A więc na czas transportu, żeby to jednak było suche. Bo wyobraźcie sobie, że ta maszyna wczoraj wróciła w śnieżycę i co prawda zabezpieczyłem streczem stół, czyli taki element najbardziej newralgiczny, podatny na korozję. Natomiast wróciłem i wszystko było pod streczem mokre. Strecz rozwinąłem, wytarłem maszynę i została pod dachem do dzisiaj. Dzisiaj już była mokra. Dzisiaj była mokra. WD-40 ma to do siebie, że on wypiera wodę, a więc jesteśmy już bezpieczniejsi. I teraz tak, pasuje jakieś pręty, no pewnie ze 3 pręty pasuje, żeby tą maszynę przetoczyć. Zastanawiam się, czy nie uciąć takich prętów, bo nie mam bardzo na czym tego toczyć. Chociaż tu w sumie mam jakiś jeden. Lepszy byłby grubszy. Lepszy byłby pręt taki, nie? Ale z drugiej strony trochę mi szkoda ciąć tego pręta.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
No, nie było łatwo, nie było łatwo, maszyna już jest na warsztacie i słuchajcie, ona nie będzie tutaj docelowo z dwóch powodów, a może tych powodów nawet znalazłby i więcej. Przede wszystkim szlifowanie i ten pył, który się unosi i osiada na wszystkich elementach, czyli korund ze starcz szlifierskich i opiłki metalu, które krążą mimo wszystko w powietrzu, one opadają i wszędzie osiadają, a szczególnie na elementach, które są zaoliwione. No a było nie było, te powierzchnie zawsze będą jakoś tam tłuste. Czy dlatego, że po pracy zostało chłodziwo, czy nawet jeśli maszyna nie pracuje i jest delikatna mgiełka rozprowadzona oleju w celu konserwacji, ten olej zawsze tutaj będzie. Ten olej czy ta powierzchnia tłusta. Dlatego to jest niewskazane, bo ona zawsze bardzo mocno chłonie wszystkie te pyły, a potem podczas pracy to wszystko się wyrabia. Tutaj w maszynie nie ma grama luzu. Także to jest pierwszy powód. Opiłki, zanieczyszczenia, które działają niekorzystnie na tego typu maszyny, dlatego też i wiertarka również stąd zniknie. Jest jeszcze drugi powód. Powód taki, że zaplanowałem sobie, że te wszystkie maszyny typu wiertarka, frezarka, tokarka i prasa, która jeszcze nie jest uruchomiona, będzie tutaj. To będzie warsztat kiedyś, kiedyś, bo na razie jest graciarnia i powiem wam szczerze, że wstyd mi otwierać ten warsztat i wam pokazywać, ale na czas budowy, no niestety tak musi być, choć przez chwilę, na czas budowy domu, ale i również na czas budowy bagi, bo mnóstwo tam części leży, <laughs> które leżą po prostu na ziemi, zabierają miejsce, ale one znikną jak się będzie bagi składać. Dlatego na razie muszę jakoś się przemęczyć, ale docelowo jest plan taki, żeby była giętarka do blachy, tokarka, frezarka Tam jeszcze mamy taką malutką prasę kupioną kiedyś na złomie. Prasę mimośrodową, ona też gdzieś tam stanie w okolicach, no jeszcze nie wiem, jakie będzie rozmieszczenie, ale taki jest plan. Taki jest plan, żeby właśnie w taki sposób zagospodarować ten warsztacik, który na razie jest graciarnią, ale tak być nie może, bo walczymy o miejsce, mam ciasny warsztat, choć na kamerach wydaje się, że tu jest dużo miejsca, ale wszyscy, którzy tu przyjadą do mnie, mówią, kurczę, ale ty masz tu ciasno, nie? I faktycznie jest ciasno, a kamera dosyć mocno przekłamuje. Wydaje się, że to jest warsztat obszerny. Dobra, a więc tak, no to już mniej więcej wiemy, gdzie maszyna będzie stała. Mniej więcej wiemy, dlaczego nie będzie stała tutaj. Coś więcej o maszynie opowiem wam, ale to już podczas mycia tej maszyny. Będę chciał ją troszkę przemyć, tak żeby wiecie, no chyba jest to taka kolejność odpowiednia. Umyjemy ją ładnie, wyczyścimy, chociaż powiem szczerze, że naprawdę jest w bardzo ładnym stanie. Jest pomalowana tylko raz. Nie ma tutaj mnóstwa warstw farby, jakichś szpachli czy czegoś, tylko jest naprawdę bardzo fajnym stanie maszyna. W stanie takim dosyć mocno oryginalnym. Jedynie nieoryginalna jest ta rączka, chociaż w oryginale też chyba na ten wzór była rączka, ale to jest chyba jakaś rączka z kluczy, tak mi się wydaje. Nie jest to oryginał. Tutaj mamy regulację góra-dół stołu. Tutaj mamy oś X, oś Y jest tutaj. Chyba nie pomyliłem nic, albo na odwrót, nieważne. Bardzo mi zależy na tym, żeby w późniejszym czasie do tej maszyny dokupić głowicę pionową. Ona pozwoli tutaj pracować frezem w pionie, co jest dla mnie taką podstawową funkcją tej maszyny, bo na tą pionową niezbyt mam pomysły. Natomiast tak jak mówię, cena tej maszyny była taka, że nie zastanawiałem się, po prostu tą maszynę trzeba było kupić. Dobra, nie przedłużam. Spryskamy tą maszynę chemią, oczywiście od Bestjusta. I zostawimy na jakiś czas. Na jaki? No na taki, na ile zejdzie mi czasu, żeby pojechać do sklepu i kupić wtyk siłowy. Wtyk siłowy, żeby wymienić go. Podłączymy tą maszynkę, bo ona działa. Ona jest normalnie sprawna, tylko wtyczka jest nie dość, że 16, to na 4 bolce. Także no niestety nie mój standard, więc to musimy wymienić. No chyba że gdzieś znajdę tutaj, ale wątpię.
Idź na pole. Jednak to jest chemia. Lepiej, żeby psa tutaj nie było. Spryskamy ją. Niech zacznie chemia reagować. Zastanawiam się, czy jednak nie wyczyścić jeszcze na sucho pierw stół, bo on jest zapuszczony w WD-40, ale jednak na czas mycia ja usunę to WD-40 i spróbujemy domyć ten stół. Tu jeszcze jest farba czerwona, bo tak zawsze te stoły były malowane i są resztki tej farby. Naprawdę w bardzo fajnym stanie maszyna. Zobaczcie na stół. Tutaj nie ma miejsca, no tutaj jest jakiś otwór, coś tutaj się <laughs> niestety wydarzyło, ale to jest jedno jedyne miejsce. A tak, to tutaj nie ma śladu, żeby gdzieś tam wjechane było frezem, żeby gdzieś była jakaś kolizja i tak dalej, nie? Prosiliście o zdjęcia takie szczegółowe na grupie. Czy tam prywatnie też pisaliście, żeby więcej zdjęć szczegółowych pokazać tej maszyny. No i za chwilkę właśnie zrobimy te zdjęcia i umieszczę wam na grupie, żeby wam pokazać tą maszynkę. No, ta korozja, co się pojawiła, ona była taka dosyć mocno powierzchowna, ale wyobraźcie sobie, że pojawiła się ta korozja po jednej nocy. Po jednej nocy to wszystko zaczęło być czerwone.
I feel like I'm losing my mind.
Okej.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey!
Tu ewidentnie brakuje tabliczki. Ubolewam z tego powodu. Dwie tabliczki w zasadzie. No ale trudno. Są jakieś tabliczki tam wewnątrz, jak się otworzy obudowę na paski. I za chwilę tam również będziemy szczytywać, co tam jest, co tam za informacje mamy. Ciekawi mnie rok produkcji i myślę, że jesteśmy w stanie po tamtych tabliczkach jesteśmy w stanie rozszyfrować rok produkcji.
Give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place.
All this my town, if I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Dobra, maszyna umyta. Ile mogłem, to zrobiłem. Wydaje mi się, że doczyszczona jest naprawdę całkiem nieźle. Gorzej z dołem. Dół jest jaki jest i lepszy już nie będzie. Ale naprawdę wygląda maszynka, wygląda zacnie. Zastanawiam się w ogóle, po co ona była malowana. Ta farba się łuszczy, a pod spodem jest idealna farba fabryczna. I wszędzie tam, gdzie są ta farba jest fabryczna, nigdzie nie widać obicia, żeby ta farba gdzieś była obita. No może gdzieś tutaj, ale podejrzewam, że to mogło być nawet przy załadunku obite. Więc się zastanawiam, jaki sens było malować tą maszynę kiedyś. Ale najważniejsze jest dla mnie to, że ta maszyna nie była malowana wczoraj tuż przed sprzedażą. Tylko malowana była w epoce. Wtedy, kiedy ta maszyna pracowała. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, malowana pewnie była tylko po to, że cały park maszynowy był malowany w tym kolorze. Dlatego pewnie i ta maszyna została przemalowana. Ja w tej chwili w celu zakonserwowania przelecę ją WD-40 i przetrę tak na pół sucho szmatką, żeby dać taką powłokę antykorozyjną.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions.
No, frezareczka jest wyczyszczona, zakonserwowana wstępnie i będzie sobie jakiś czas tutaj stała, aż znajdę na nią miejsce docelowe. Chciałem wam coś pokazać.
Popatrzcie na tę powierzchnię, nie wiem, czy to będzie widać, ale tu są jeszcze centki po skrobaniu. Tutaj nie ma śladu wypracowania, wyrobienia. Nie ma tutaj krzty luzu w żadną stronę. Wszystko jest bardzo sztywne. A więc maszyna, pomimo tego, że słuchajcie, ona jest z 1962 roku, bo tak nam podaje tabliczka, 61 nawet. I maszyna jest w tak doskonałym stanie. To jest niesamowite. Maszyna jest w stanie wizualnym, takim zewnętrznym, może nie jak nowa, no bo jest no poobdzierana, gdzieś tam troszkę rdzy, ale jeżeli chodzi o stronę technicznej, z takiego technicznego punktu widzenia, maszyna jest w stanie idealnym. Jedyne co, ta rączka, ta dźwignia jest chyba nieoryginalna, bo po pierwsze dosyć mocno się odróżnia od reszty. No i ta moletka to pewnie była jakaś kiedyś, nie wiem, może grzechotka, a może jakiś klucz. Ktoś to wykorzystał, także ewidentnie to jest do zmiany. Tym bardziej, że problemem jest to, że jest, no nie, może faktycznie się mija, ale w momencie, kiedy mamy już w tej pozycji, no to mamy kolizję. Także to jest jak najbardziej do wymiany. Tutaj pójdzie tradycyjna korbka, taka jak w tokarce. Podnoszenie chyba zostanie oryginał, tak jak jest. Muszę tutaj jeszcze popracować nad ogranicznikami. To mi się wcale nie podoba. To jest kawałek płaskownika wygiętego w Z. Nie, tak to nie będzie. Brakuje mi jeszcze takiego elementu jednego, który powinien być tutaj. I brakuje mi tutaj zderzaka, który by powodował dystans do tych stoperów, bo to są nic innego jak stopery, ograniczniki ruchu, czyli na tym ustawiamy, jaki mamy zrobić zakres pracy stołem. To jest wszystko do ustawiania. Tutaj musimy tą kostkę jedną dorobić, także tak to wygląda. Podobnie jest tutaj. Tutaj mamy górny punkt, dolny punkt. To są zderzaki do podnoszenia stołu, także tutaj również mamy zderzaki i zakres ustawiamy, ograniczamy ten zakres prac do takich parametrów, jakie chcemy. Tutaj mamy możliwość zmiany obrotów. Tutaj mamy trzypoziomowe koło pasowe. Tabliczka z prędkościami. Poza tym tutaj mamy jeszcze jedną zmianę.
Tutaj już mamy dwa poziomy. Tutaj mamy drugą zmianę pasa. Tam mamy napinacz. Tutaj mamy napinacz górny do zwolnienia pasów wewnątrz maszyny. Także to wszystko fajnie działa, bardzo fajnie działa nawet bym powiedział. No teraz tylko kwestia zaopatrzenia się w jakiekolwiek narzędzia, żeby popracować, spróbować pracy na tej maszynie. Nie będę wam też czarował, nie znam się, nie jestem frezer. Niewiele też miałem kontaktu z tego typu maszynami, a więc cały czas jest to dla mnie nauka. Ale ja już nie przedłużam. Tradycyjnie łapa w górę, subskrypcja, komentarz. Zapraszam serdecznie na grupę facebookową, Instagrama, Giełdę Stalowych. Wszystkie linki w opisie pod filmem. Do zobaczenia. Cześć!